W ramach Dnia Otwartego stworzyliśmy grę, w której razem z postaciami z bajki, Padim i Reską, można poznać naszą szkołę, nauczycieli i zobaczyć zajęcia, jakie się tu odbywają. Sama książeczka napisana jest w taki sposób, by ukazać, że nauka może odbywać się także przez doświadczenia i odkrywanie nowych rzeczy. Tak jak Padi i Reska, uczniowie Paderewskiego przeżywają przygody i zdobywają nowe doświadczenia, nowe umiejętności. Zapraszamy do zabawy.
Cechy ucznia IB leżą w sercu filozofii IB PYP, które w Międzynarodowej Szkole Podstawowej Paderewski realizujemy w pierwszych latach edukacji. Profil ucznia IB, czyli wspomniane przed chwilą cechy, to czytelna deklaracja wartości, które przekazujemy i które dobrze przekazywane kształcą odpowiedzialnego, otwartego obywatela świata. Cała fabuła Padiego i Reski została napisana tak, by przybliżyć w sposób przystępny dla najmłodszych te cechy i pokazać naszym przyszłym uczniom, że prawdziwa edukacja to przygoda, to nieustanne poszukiwania, podejmowanie wyzwań w świecie pełnym powiązań.